Jesteśmy dzisiaj w Modlinie. Pierwszy bieg z cyklu Runmageddon. Biegniemy hardcora 21 km. Jest z nami cała grupa forBET Runners. Jest to projekt przeznaczony właśnie dla biegaczy, którzy są typowymi amatorami, coś tam biegają. Wiadomo, też są osoby średnio zaawansowane, profesjonaliści, ale właśnie ma to na celu skupić osoby, które po prostu lubią się dobrze bawić i chcą przeżywać fajne chwile podczas właśnie takich biegów jak Runmageddon. No akurat forBET jest sponsorem tego cyklu biegów. Zapraszamy na właśnie wzięcie udziału, zobaczenie, że naprawdę to jest dla wszystkich i że poradzicie sobie bez względu na trudność tych przeszkód. Liczą się chęci i dobra zabawa. Jest mnóstwo ludzi, uśmiechnięte twarze, bardzo fajnie spędzony czas z znajomymi bądź nowo poznanymi znajomymi, bo też niekiedy takie sytuacje dochodzą, że poznajemy nowych ludzi. Także zapraszam do grupy forBET Runners na Facebooku. Dołączyć może naprawdę każdy. Widzimy się na trasie.